Z tej strony VotiveDaisy szesnaście, a to Minecraft. I dzisiaj jest ze mną moja siostra.
Hej.
Taki. Yy, będziemy grali na survival.
Ja jestem na dole.
Będziemy budować domek.
Ja jestem na dole.
Będziemy, yy, będziemy chodzić do jaskini, będziemy mieli nowe itemki. No i tak jak różni youtuberzy będziemy grali na, na survival. No, taka będzie przygodówka, jakby wam to powiedzieć.
Ja jestem jakby co na dole.
Będzie taka, taką, taką przygodówkę zrobimy.
Na razie bierzemy... My najpierw bierzemy drewno.
Tak, my najpierw na, na, o drewno, bierze, najpierw drewno będziemy brali. Jeden gościu mówi, że ma słaby internet. Niech teraz zobaczy jaką w ogóle co ja mam teraz yy, i jaki teraz mam internet i yy, ten yy, no jakość, no dobra. Ja jestem u góry, moja siostra na dole. Tak jest, mam tego samego skina, bo nie wiem, może będę miał innego, ale na razie taki mi wystarczy. No i dzisiaj może jeszcze nakręcę Transformers, tylko że ja teraz nie będę po stronie Decepticonów, tak jak na tamtym, tylko będę po stronie Autobotów. Dobra, tutaj jeszcze wykopię. Dobra. I teraz crafting. Szkoda, że to jest ciemne drewno. No i patyki, tak. A, dobra. Patyki, jeszcze patyki.
O patrz, znalazłam wioskę.
Będą dwa miecze
Ale jak tam się mam przedostać?
i dwa kilofy.
Ja tam nie powiem.
O, jeszcze mam jedno drewno, ale ja tym nie będę kopał.
Nie musimy, nie, bu-, nie musimy budować domków. Znalazłam domek.
Nie będziemy budować, nie będziemy w wiosce, bo co to by było za, za przygodówka.
To ja sobie wezmę za y, na zbrojkę.
O, tutaj, czekaj, czekaj, nie, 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 nie musisz. Może coś znajdziemy, poczekaj, bo jesteśmy blisko wioski. Tutaj widzę, tam gdzie tworzą żelazo, to wszystko tutaj w tym, o tym, tam pójdę i zobaczymy, co tam jest.
No ja też. Tam jest jakieś...
Uwaga.
Mi też dasz?
Chlebek, dobra.
Mi też dasz coś?
Tu tutaj ubiorę, mojej siostry dam spodenki. Chodź. No co ty niszczysz drzwi na...
Grzybki. Grzybki sobie wezmę.
Kurczę, no.
Zamknęli przede mną. No gdzie jesteś? No chodź.
A grzybki sobie zbieram.
Nie ma zbierać, chodź, bo już za chwilę będzie noc.
Mm. Nie chcę cię, nie chcę cię, no ja chcę wziąć.
Słuchajcie, będziemy musieli... Przenocujemy w wiosce noc jedną. No wyjdź.
Tylko, ale łóżko.
No nie chodź tam.
Ale łóżko.
O nie, no tylko przenocujemy raz i no i pójdziemy. A ja tutaj...
Gdzie ty?
Dla ciebie będą spodenki.
Ale gdzie ty jesteś?
O tu.
O tu.
Spójrz na moją nazwę. Widzisz, ja tutaj mam, dobra. Y, no to masz spodnie. Masz miecz. I masz kilof. I, i masz... Nie. Tak. Tak. I ci dam tak. Chleb dla, dla mnie i dla ciebie jedno żelazo. Dobra, i chodź, przenocujemy jedną noc. Czy tu? Nie. Nie tu.
Ale tu nie ma łóżek.
Tu chodź. Dobra. No dobra, i co, że nie ma łóżek, no to...
Też mam.
Będziemy musieli przenocować, no trudno.
Panie, co ze mną?
Na chwilę przenocujemy, no i pójdziemy.
Mam ciemne drewno.
Yy, mam na miecz.
Mam ciemne drewno.
Czekaj, czekaj, czekaj. Patrz, mam na miecz. Poczekaj, dam ci drugi miecz. Jak to? Daj mi, serio, daj mi jedno żelazo, szybko.
Ale gdzie?
Szybko, daj mi jedno żelazo.
Ale jak to
No, żela, żelazo, no.
Ty mi dajesz?
No, daj. Aha, dobra, rzuciła mi. Dobra, i patrzcie teraz. Będzie mieczyk. I mam mieczyk.
Mm.
A ty masz ten.
Ja nie.
Masz sześć.
Ja zobaczę sam.
Ty masz cztery. Masz ten na zapas.
Rzuć mi tutaj z dołu.
Masz. No i będziemy musieli przetrwać. Czy, a czy, czy, a czy iść, czy nie no? Iść?
Mm. Y, mi są potrzebne patyki.
Okej, ale czy iść?
Patyki są tutaj.
Dobra, no to pójdziemy. Czy przenocować? No.
Patrz! Ja miałam zbudować mi coś. Ja miałam coś zbudować.
Czyli?
Kupiłam sobie pięć patyków i miałam coś zbudować.
Co? Miecz?
Mm, coś w tym stylu, chyba kilof.
Ale ja mam, ale starczyło tylko na miecz.
Ale ja mam.
Ale ja mam kilof.
Ale ja, mu, ja też mam, ja będę miała zapasowy.
Czy nawet trzeci miecz może. To daj mi. I później ty to zniszczysz.
Okej. Ja ci no. Czekaj. Raz.
To my tu zamieszkamy?
Dwa. Trzy. Nie. Jeszcze tutaj sobie zrobię.
O, na kilof było mi stać na łopatę.
Masz. Raz.
Jeden patyczek mi.
Dwa. Trzy. Masz. I se zrób. Masz i se zrób kilof. Na dół jedź. No. Creeper tutaj szedł.
Muszę potrzebować jeszcze jeden patyk. O, dzięki.
Tutaj creeper szedł.
O!
Czekaj, ja go walnę.
Okej. Okay.
Dobra, się nie da, no.
To jest za daleko. Mam drewna czterdzieści dwa.
No.
Jak będzie ktoś chodził, to wtedy no, jakby kliper wyszedł, to byśmy to drewnem byśmy to załatali.
Dobra, chodź. Idziemy już.
Ale zombie tutaj jest.
Bigo!
Bijemy go!
No bigo!
Ja z tyłu go biorę.
I niszcz to. Niszcz. Niszcz to.
Kilofem.
I chodź.
Kilofem by było szybciej. Ja
Ja tego nie chcę, tylko sobie zjem chleb.
coś mam miksturę widności.
Nie. Mikstura. Szybko chowa się, szybko, szybko, szybko.
Dobra, idę. Ale tu ciemno.
Ale tutaj przecież wszystkiego nie wziąłem. Aha, chyba wziąłem.
O.
A, szkoda.
My tu mamy przespać.
Dobra, chodź, już pójdziemy.
Jak moje wszystkie rzeczy zginą. Chwilę.
Nie zginął, mam lepszy miecz.
A może ja nie chcę zbrojki raczej.
A ja mam... No to daj.
No masz. Ej, nie chciałam jej. Nie.
No, nie zakładaj tego.
Masz. Spodenki tutaj są. Poczekaj. Mamy. To mam zniszczyć?
O Ja cię!
Au! On tu wpadł? Ja mam strzałę. Zobacz, ja mam strzałę w głowie czy w czymś. Ja mam strzałę w ręce. A ty masz w nodze. Czy w tyłku nawet.
Ja w nodze.
A nie masz w tyłku?
Co? Ja mam w nodze.
Nie, w tyłku, zobacz, po środku masz.
Aha.
Zniknęło ci, a mi zniknęło? Tego lepiej nie ruszaj. To coś. A masz coś... <gasps> Zombie.
Ale zbierać warto.
Musimy go...
A może i nie warto?
Zombie! Zombie!
Dobra, nie warto może.
A, tak nie warto, chodź szybko, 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 zombie.
A.
Au.
Dobra, chodź.
A mięso zombie da się usmażyć?
Nie, bo już
Co?
<gasps> prawie skoczyłem.
Jestem za głodna! Ja muszę zjeść coś, nie mogę skakać. Jestem zbyt głodna.
A nie wiem, co ty masz zjeść.
O, mogę skakać. A mogę ci...
Uważaj, Creeper!
Jak wybuchnie! Zombie, znów musimy go zniszczyć.
To jest... Atak trzy. Ma trzeci atak.
Super.
No nie! Jedz se mięso.
Nie, to jest zatrute mięso.
To ja jeszcze tu chwilę pobędę. Dobra. No nie chcę, żeby już była, żeby już był dzień, a nie noc. A czekaj, bo ja zabiłem świnię, masz.
Ile tu jest? O, dzięki. Ej, mam tu mięso? Mam. Te mięso... Zamiast... Czekaj. Zjem. Tylko poczekajmy, aż ja zjem. Co zjem. Mm. No, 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 no. Gdzie ty jesteś? A ja mam drzwi.
Chodź.
No idę no.
Ale on.
A.
Czekaj, bo trzeba było owce. Dobra, chodź, już nastaje dzień.
Tylko, tylko nie bij tego psa, bo on cię będzie gryzł.
Dobra, idziemy. Kurczę, nie mogę wyjść, dobra.
A z grzyb...
Królik.
Nie bij tego lepiej pająka. Ten pająk...
Jak to?
Zombie.
On się pali!
Uważaj!
Nie podchodź do niego, będzie się palić.
On sam zginie.
Szybko pomóż mi, jakby taki szkielet tu był.
Zginął.
Mam trzeci.
A ja?
O nie!
Co, creeper?
Dawaj na szkieleta! Wszyscy, do, do, do. <gasps> Mam łuk!
Tak, ale nie we mnie. Ale łuk jest wykorzystany.
I co?
Prawie on jest... Gdzie ty jesteś?
No, przy pająku.
A tu jesteś. Nie bij tego pająka! O!
Ale tego nie bierz.
Mamy na wędkę.
Trzy strzały ja mam w ogóle? Dwie.
Tutaj jest. Może zbierać jeden strzały. Chyba.
No i nie będę niszczył. Dobra, to teraz chodź, gdzieś wybudujemy dom.
To jest choinka? Aha! Uuu, jakie fajne skrzaczki. O.
Słuchajcie, bym was bardzo poprosił o subskrypcję i łapki w górę. Fajnie, bym się bardzo cieszył, naprawdę fajnie by było, jakbym dostał, miał dużo lajków, dużo subów.
Mm.
Wiecie, jakbym się cieszył, po prostu masakra.
Ach, tak, tak ty wiesz.
Dobra. Mamy buraki.
Jestem.
Dobra, i my zaraz idziemy...
Ej, no, teraz muszę zejść.
Chodź.
Au.
Dobra, my teraz idziemy... No jak wam... Idziemy, no, zbudować dom.
No idziemy do wodospadu, ale poczekaj, zbieram grzybki.
Gdzieś zbudować. Tam, gdzie WotGamer chciał, na górze, czy... Ja idziemy wprost.
Gdzie ty jesteś?
Tam.
Tu.
Dobra.
Dobra, tak sobie weszłeś, tak, tak, tak.
Dobra, chodź.
Tak.
Do jaskini nie.
O, tam, tam wybudujemy dom. Tam jest łąka.
Uuu.
Tam jest łąka i to jest coś superowego. No dobra.
Jest piasek.
Nie mogę wyskoczyć, dobra. O, tam, tam zamieszkamy. Na tym fajn, fajnej, fajne, fajnej zielonej trawie. O, taka fajna, fajna zielona trawa.
Tylko będziemy... Fajna. Może ją poniszczymy, bo jej jest, jest za dużo.
Yy, teraz gdzie zbudujemy dom?
Hmm.
Tu.
Mogę ci dać drewno.
Dodaj mi jeszcze też.
Leci, żygam drewnem. Żygam drewnem.
Nie żygasz. Dobra, sześćdziesiąt cztery, no to tu wybudujemy.
Zostaw miejsce na drzwi. O, tak jest dobrze. A z grzybów coś się da zrobić.
Posuń, posuń się.
Grzybek, muchomor i miska. A jak się robi miskę, mam pytanie. Gdzie postawimy piecyki? Tutaj? Tutaj, Adrian, postawimy pie...
Może nie, ja nie jestem, ja nawet się nie nazywam Adrian.
Na
Weź.
Tutaj.
Skąd ty wymyślasz te imiona?
Okej. To tutaj postawimy sobie i tutaj. I tutaj może będzie miejsce na coś, na przykład na jedno łóżeczko. Ok?
No to będą dwa.
Albo dwa łóżeczka się zmieszczą.
To nie ma być piec. Aha, no dobra.
Dwa łóżeczka, które się zmieszczą. Tutaj i tutaj. I tutaj można podgrzać. A jak się robi doniczkę?
Dobra, starczyło, ale...
Ty zamknij drzwi, a ja idę na owce.
Czekaj, idę po piasek.
Bo tam jest pies, a ja idę, ja idę po owce na, na, na razie.
I weź trochę drewna. Weź przy okazji trochę drewna.
Ja idę sobie na... A ty nie możesz, ty masz czas wolny, ja biorę owce.
Weź, ra- weź trochę drewna. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra.
Ja sobie biorę owce na łóżko.
Ale my musimy na dom! Na dom!
Muchomory. A ja biorę na łóżko i na to. Za chwilę będę zbierać.
Owca.
O, dobra.
Ten... Tak, piesek, bierz ją. Dobrze, piesek.
Dobra, ale już większość mamy. Już dziewiętnaście minut.
Powiem, że nawet dużo jest psów.
A co się marzy do spalenia?
Ale jeszcze... A co można do spalenia?
Kurczę, no kra... Dobra, to spalę.
Hmm.
Uda się.
Przyniosę drewno.
Kurczę, no nie. Źle postawiłem i co teraz?
Mogę skoczyć po piasek.
Nie, dobra, no to teraz, no, chodź tutaj, się pożegnamy.
Masz. Masz wełnę.
No to na, y, no to y, na tym momencie zakończymy odcinek. No to na razie.
Pa.
No i cześć!